Prowadząc swój sklep internetowy, pisząc bloga albo zarządzając stroną firmową, biznesową, musisz zadbać o to, aby użytkownicy odwiedzali Twoją witrynę. Ogólnie rzecz biorąc, masz dwie możliwości. Z jednej strony możesz zainwestować w reklamę, z drugiej zaś możesz skupić się na pozyskiwaniu tak zwanego organicznego ruchu, czyli na pozycjonowaniu swojej strony. Te działania nazywamy często S E O. I właśnie dzisiaj w tym nagraniu opowiem Ci, jak zajmować się S E O, robiąc to samemu, nie zatrudniając agencji marketingowej. Zaczynajmy. W pierwszej kolejności spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czym jest S E O, czym jest pozycjonowanie strony. Chcąc podzielić się taką krótką, zwięzłą definicją, należałoby powiedzieć, że to wszelkie działania, które sprawiają, że Twoja strona znajduje się na górze wyników wyszukiwania, gdy użytkownik wpisze określoną frazę. I załóżmy tutaj, powiedzmy, użytkownik szuka hotelu w Białymstoku na przykład. Wpisuje frazę hotel Białystok, no i działania pozycjonerskie mają na celu sprawienie, aby Twoja strona właśnie była na samej górze. Kolejny przykład. Użytkownik szuka samochodu zdalnie sterowanego. Jeśli masz sklep internetowy, to zależy Ci na tym, aby Twoja witryna pojawiła się na samej górze, gdy użytkownik wpisze na przykład autko zdalnie sterowane. I teraz zastanówmy się, jakie działania obejmuje S E O. Mówiąc w pełnym uproszczeniu, pozycjonowanie składa się z kilku obszarów. Pierwszym z tych obszarów jest tworzenie wartościowych treści. Wartościowe treści to takie, które odpowiadają idealnie na oczekiwania użytkowników. Aby treści można było nazwać wartościowymi, Google musi je tak postrzegać. A więc te treści, oprócz tego, że są interesujące, zachęcające do lektury z punktu widzenia użytkownika, muszą być też zoptymalizowane odpowiednio pod algorytmy Google, głównie Google, bo oczywiście Google jest główną wyszukiwarką zarówno w Polsce, jak i na całym świecie. Co więcej, S E O to także link building, czyli wszelkiego rodzaju taktyki, które sprawiają, że do Twojej strony, strony pozycjonowanej, prowadzi wiele linków z internetu. Linków z internetu, które zostały opublikowane na wysokiej jakości stronach, stronach, które Google postrzega, postrzega jako wiarygodne. Dzięki temu im więcej linków prowadzi do Twojej strony, tym jest to wyraźniejszy sygnał dla Google, że Twoja strona ma wysoką jakość, że użytkownicy chętnie będą ją odwiedzać, ponieważ mogą tam się spodziewać rozwiązania swoich problemów. Trzecim obszarem S E O jest optymalizacja techniczna stron. Strony muszą się szybko wczytywać, prawidłowo wyświetlać na urządzeniach o różnych rozdzielczościach, o ekranach, które mają różne rozdzielczości, czyli mówimy tutaj głównie o optymalizacji pod kątem urządzeń mobilnych, czyli weźmie użytkownik smartfona, będzie chciał zrobić zakupy, Twoja strona musi się dobrze wyświetlać na danym smartfonie. W dużym uproszczeniu te trzy właśnie obszary stanowią o sile całej dziedziny, którą jest skuteczne pozycjonowanie. Teraz zastanówmy się, jaka wiedza będzie Ci potrzebna, aby robić to samodzielnie. Samodzielnie pozycjonować swoją stronę, bo przyjmijmy, że jakaś agencja web deweloperska stworzyła dla Ciebie stronę, prowadzisz na przykład firmę remontową. Chcesz pozycjonować się na przykład na, na frazy typu, powiedzmy, układanie paneli Warszawa, powiedzmy. I na przykład agencja nie stworzyła takiej podstrony, dlatego warto, abyś umiał, umiała samodzielnie stworzyć taką witrynę, taką podstronę, powiedzmy w WordPressie. Zakładam, że jest spora szansa, że będzie Twoja strona rozwijana na WordPressie, bo znakomita większość stron w internecie, zarówno polskim, jak i globalnym, korzysta z WordPressa. Dlatego musisz umieć edytować, edytować witryny w tym edytorze. Do tego na pewno przyda Ci się umiejętność, znajomość H T M L-a i C S S-a. Wiadomo, dobrze byłoby znać też JavaScript i P H P, czyli dwa języki główne, na których oparte są strony internetowe, ale no, ustaliliśmy, że chcesz powiedzmy tylko nauczyć się pozycjonowania na własne potrzeby, więc y, znajomość właśnie obsługi WordPressa i H T M L, C S S powinny Ci wystarczyć. Następnie pojawia się kolejna sprawa. Musisz wiedzieć, jak dokonywać analizy słów kluczowych. Tutaj przydatne będą różne narzędzia typu być może płatne Senuto, może, może Surfer S E O, który jest jednocześnie edytorem, Answer the Public, narzędzie, które podpowiada na, e, słowa kluczowe, które wpisują użytkownicy w wyszukiwarce Google, takie problematyczne, na przykład jak, jak przygotować się do egzaminu maturalnego. Właśnie Answer the Public jest częściowo bezpłatnym narzędziem, więc tu można nauczyć się analityki słów kluczowych. Dodatkowo jest bezpłatne narzędzie od Google, Google Keyword Planner i tu też powinieneś, powinnaś zajrzeć, aby lepiej zrozumieć, czego szukają użytkownicy. Oczywiście musisz też poznać rodzaje słów kluczowych, bo są różne rodzaje, cztery typy wyróżnia się słów kluczowych, czyli w zależności od intencji użytkownika. Mówimy o intencji informacyjnej, transakcyjnej, następnie nawigacyjnej, czyli użytkownik powiedzmy wpisuje sobie hasło Allegro w Google, bo chce się dostać na stronę tego znanego portalu. Następnie są też zapytania komercyjne. Użytkownik szuka informacji, chce już kupić produkt, wybrać powiedzmy oprogramowanie do sklepu internetowego i szuka jakichś porównań. Tutaj już jest prawie gotowy do zakupu, ale chce zgłębić swoją wiedzę. No i musisz to wszystko wiedzieć. Jak, na czym to polega?
Następną umiejętnością, która będzie Ci potrzebna, jest nauka S E O copywritingu. Musisz samodzielnie optymalizować treści na Twojej stronie, zarówno jeżeli masz sklep, opisy produktów, jeśli prowadzisz dodatkowo bloga, musisz umieć artykuły tworzyć tak, aby one no, były wysoko oceniane przez Google i chętnie czytane przez użytkowników. Kolejną umiejętnością jest na pewno optymalizacja grafik. Nie można wrzucać sobie zdjęć dowolnie ściągniętych. Każde zdjęcie musi mieć odpowiedni rozmiar. Nie powinno, jest taka złota zasada, że rozmiar zdjęcia nie powinien przekraczać stu kilobajtów, a więc musisz wiedzieć, jak je zoptymalizować. Są narzędzia online, takie jest popularne Tiny P N G, które pozwala łatwo, szybko zoptymalizować. Niestety jest to przeglądarkowe, trzeba wysłać zdjęcie, żeby z niego skorzystać. Może lepiej robić to właśnie lokalnie, na przykład w Photoshopie. Kolejną umiejętnością, która będzie Ci potrzebna, jest optymalizacja metatagów, czyli mm, tagu title i description, czyli to są te informacje, które pojawiają się w wynikach wyszukiwania Google, gdy użytkownik wpisze interesującą go frazę. To są te informacje, które reprezentują Twoją podstronę w wynikach wyszukiwania. Te wszystkie umiejętności są Ci potrzebne i wydaje mi się, że no, poznanie tych informacji, o których powiedziałem, już pozwoli Ci jakoś podstawowe działania prowadzić S E O. Do tego jeszcze, gdy już się nauczysz, właśnie zgłębisz swoją wiedzę na temat tych podstaw, musisz też potrafić audytować swoją stronę. Przydatne będą tu narzędzia takie jak Google Search Console, przydatny będzie, będzie, przydatna będzie aplikacja Screaming Frog, którą możesz pobrać na komputer i ona będzie wskazywać wszystkie jakby ewentualne niedociągnięcia pojawiające się na Twojej stronie, czyli na przykład dana podstrona nie ma tytułu, mm, powiedzmy brakuje linków między podstronami. Jest wiele też płatnych stron do audytu. Ahrefs ma taki, takie swoje narzędzie do audytowania witryny i właśnie jeżeli byś chciał zdecydować się na płatne narzędzie, no to wiadomo, daje to większą wartość, ale szukaj w internecie tych, które są darmowe i informacje, które będą zawarte w audycie, te wszystkie błędy, to będzie kapitalna baza, która pozwoli Ci zgłębiać wiedzę na po-, temat poszczególnych obszarów. Bo jeżeli zobaczysz, audyt wykryje, że na przykład Twoja strona nie korzysta z certyfikatu S S L. Od razu sobie sprawdzisz, czym jest certyfikat S S L, zobaczysz, czym jest też protokół H T T P S. Automatycznie dzięki wykonaniu audy-, wykonanemu audytowi będziesz zgłębiać całą wiedzę na temat S E O. To będzie jakby taki drogowskaz, który będzie cię odsyłał do poszczególnych elementów, których musisz się nauczyć. I tym samym Jestem wręcz przekonany, że będziesz w stanie w taki sposób pozycjonować swoją witrynę. Oczywiście są sytuacje, w których nie będziesz umiał, umiała sobie poradzić z jakimś technicznym zagadnieniem. Wtedy możesz po prostu jednorazowo znaleźć freelancera, który ci pomoże. Jest na grupach na Facebooku mnóstwo osób jest gotowych w ramach zlecenia wykonać taką realizację. Jeżeli będziesz chciał, chciała jakiś skrypt wgrać, taki trudny, którego nie potrafisz samodzielnie wykonać, bez trudu sobie znajdziesz osobę, która ci z tym pomoże. No i co? No myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o samodzielne prowadzenie działań S E O. Na pewno ktoś może się doczepić, że to jest bardzo po łebkach przedstawione, ale ten, ta treść ma być takim drogowskazem. I co? To teraz myślę, że jeśli zainteresowało Cię to wideo, fajnie jakbyś zasubskrybował, zasubskrywa-, zasubskrybowała ten kanał. Dzięki temu nie ominą Cię żadne treści, które będę tu regularnie publikował. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!